Witam Was ponownie, złodzieje z Wiejskiej. Zwracam się najserdeczniej, jak potrafię, do towarzysza Millera, do towarzysza Czeszejki Sochackiego, do towarzyszy Piskorskich i wielu innych bandytów, którzy w białych rękawiczkach jako posłowie Rzeczypospolitej Polskiej demontujecie to państwo i okradacie ludzi, a tych, których nie da się wam okraść, wsadzacie do więzienia, tak jak miało to miejsce w moim przypadku już raz i ma mieć raz jeszcze. Nic podobnego to się wam nie uda. Każdego dnia będę po części publikował rzeczy, które was obciążają. To wszystko, te wasze kradzieże i grabieże Polski od 1989 roku. Mam nadzieję, że dotrze to do społeczeństwa i że to polskie, mądre społeczeństwo nie pójdzie ponownie do wyborów i nie wybierze was w tych wyborach. Mam wielką nadzieję, że uda się Rzeczypospolitą oczyścić ze wszystkich postkomunistów i śmieci, którzy sprzedali ten kraj przy okazji Okrągłego Stołu, a niepokornych takich jak ja po prostu niszczą. Szanowni Państwo, zadajcie sobie pytanie, dlaczego Zbigniewa Stonogę dotknął ten dramat, bo niewątpliwie jest to dramat. Ja co prawda, jak już wcześniej mówiłem, nie robię z siebie człowieka ukrzyżowanego, ale ta sprawa inspiruje mnie do tego, ażeby wyciągnąć konsekwencje wobec tych osób. A najpiękniejszą konsekwencją, jaką moglibyśmy jako naród polski wyciągnąć od tych ludzi, byłoby ich usunięcie z życia publicznego. Na moje unicestwienie miały wpływ cztery zdarzenia związane sensu stricte ze światem polityki, mimo że ja w tym świecie nie funkcjonowałem na żadnym poważnym stanowisku. Pierwsza kwestia to taka, iż ja, Zbigniew Stonoga, jestem osobą, która pierwsza w Polsce zainicjowała postępowanie karne w sprawie afery PZU Życie. Druga sprawa, to ja jestem osobą, przez którą jedna z bardzo znanych redakcji polskiego dziennika chciała zakupić ustawę o radiofonii i telewizji. Za chwilę wam to będę opowiadał. Trzecia sprawa to sprawa Koloseum i wręczania przez Józefa Jędrucha po prostu łapówek polskim politykom. Takie nielegalne lobbowanie. Józef, ja cię wzywam w tym miejscu. Zniszczono ci życie, wcale nie jesteś przestępcą. Rozdałeś kupę kasy tym śmierdzielom z Sejmu. Proszę cię, miej odwagę, już ci nikt nic więcej nie zrobi. Miej odwagę, stań przed obiektywem i powiedz, kto, ile i dlaczego od ciebie wziął pieniędzy. Bo ciebie, stary, okradziono ze wszystkiego, co miałeś i wrzucono do więzienia. I żyjesz, funkcjonujesz w opinii publicznej jako zwyczajny, prosty, prymitywny złodziej. A nim nie jesteś, bo wiem o tym. To, że cię skazano, no to ja sobie daruję już polskie wyroki i polski wymiar sprawiedliwości, bo to tak jakby porównywać demokrację w Białorusi z rzeczywistością polską. Niewiele się różnimy. Józef, jeszcze raz cię wzywam do tego, miej odwagę cywilną, stań przed kamerą i powiedz, ile komu i dlaczego dałeś kasy.
Szanowni Państwo, w 1999 roku poznałem dość nieciekawe, jak się później okazało, towarzystwo. Był to adwokat Janusz Szymański, który ma do dziś kancelarię prawniczą w Warszawie przy ulicy Bagatela 8/10. I byli to ludzie związani z ówczesnym wicepremierem i szefem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Januszem Tomaszewskim. Janusz Tomaszewski miał asystenta, ów asystent nazywał się Piotr Minkiewicz. No i Piotr Minkiewicz z jednej strony był asystentem ministra Tomaszewskiego, zaś z drugiej był prezesem zarządu spółki Preznet z siedzibą w Łodzi. No jak się później okazało, spółka miała siedzibę w mieszkaniu gdzieś tam na 10. piętrze, w którym nikt od wielu lat nie bywał. I ta właśnie spółka Preznet, proszę Państwa, dostała umowę na podwykonanie na rzecz PZU Życie kampanii reklamowej Żeby kochać trzeba żyć. Pewnie Państwo pamiętacie, w roku 2001 dziecko z policjantem stojącym przed przejściem dla pieszych, takie billboardy na terenie Polski się pojawiły. Na produkcję tych billboardów zdecydowałem się właśnie ja i zacząłem je produkować. To bardzo kosztowna rzecz, bo ta produkcja musiała być wykonywana na specjalnym papierze, który importowano z Francji, więc to był bardzo droga rzecz. I zlecono mi wyprodukowanie tych plakatów. To było kilkaset plakatów, bardzo, bardzo drogich. W momencie, kiedy produkcja jeszcze szła, u tego samego Radosława Zięby, który później rzekomo został pokrzywdzony w procesie, za który właśnie zostałem skazany na 1,5 roku więzienia. Kiedy jeszcze ta produkcja była w trakcie, patrzymy, a nasza kampania, Żeby kochać trzeba żyć, wisi już w Polsce. Zatem pytamy z Radkiem Ziębą Minkiewicza, dlaczego wisi nasza kampania? No przecież to my to produkujemy, kto nam za to zapłaci, kiedy odbierze? Minkiewicz powiada, że nikt nic nie zrobiliśmy, za nic nie dostaniemy pieniędzy i ja, Zbigniew Stonoga, nie będę już więcej niczego się domagał, on mnie zniszczy, załatwi, on ma narzędzia. Ocencie sami Państwo tę rozmowę. Warto dodać, że Piotr Minkiewicz do dziś jest poszukiwany listem gończym w sprawie afery PZU Życie. No i jak gdyby to jest pierwszy nietakt, kiedy okazuje się, że jakiś tam Zbigniew Stonoga, który pochodzi z Pcimia Dolnego, wchodzi w układ produkcji dość poważnej kampanii reklamowej, opiewającej na kwoty wielomilionowe, no i wyłamuje się jak gdyby z układu. No ja nie wiedziałem, że jestem w układzie. Moim zadaniem było wyprodukowanie materiałów reklamowych, a nie jakieś układy. I zawiadamia prokuraturę o przestępstwie na tle kampanii reklamowej, żeby kochać trzeba żyć. Proszę Państwa, to jest ten moment, kiedy znany warszawski adwokat Porywa Jana Załuskę, to też człowiek służb, i fałszują dokumenty po to, żeby wszystkie wytransferowane z Polski pieniądze do Eureko, a z Eureko do Kredyt Anstalt Wiedeń i z Wiednia przez dom maklerski Surf 5net Łukasza Daremniaka, żeby odzyskać te pieniądze. To się nie udaje i tak powstaje w Polsce afera PZU, bo Belka zaczyna się kłócić z Szymańskim, Szymańskim z ludźmi Krzaklewskiego. Wszyscy zaczynają chcieć z powrotem pieniądze od Eureko. Eureko tych pieniędzy nie daje i tak powstaje ta afera. <clears throat> Nie PZU, nie Grzegorz Wieczerzak, tylko Janusz Szymański, podkreślam, warszawski adwokat, Łukasz Daremniak, dom maklerski Surf5net, Artur Czarnecki, pomagier mecenasa Szymańskiego. Szymańskiego policja aresztuje za porwanie Jana Załuski, ale proszę sobie wyobrazić, że w sprawie porwania człowieka <clears throat> następnego ranka sąd nie decyduje się zastosować tymczasowego aresztowania. Na skutek zażalenia prokuratury ten areszt jednak zostaje zastosowany, ale trwa jedynie tydzień, bo wpływa poręczenie osoby godnej zaufania. Kogo, jak myślicie? Ano ówczesnego premiera. A tu się pojawia jakiś Stonoga, który wchodzi między wódkę a zakąskę i przewraca cały plan spokojnego, spokojnego okradania państwa. I to jest ten pierwszy moment, kiedy nazwisko Stonoga pojawia się jako to nazwisko dość kontrowersyjne w polskiej polityce.
Warszawscy prokuratorzy chronią ludzi podejrzanych o wielomilionowe wyłudzenia w głośnej aferze PZU.
W związku z tym, że będę w prokuraturze apelacyjnej w Szczecinie przesłuchiwany w związku z tak zwaną
Dowodem na to według detektywa Krzysztofa Rutkowskiego są nagrania, jakie 24 maja dostarczył łódzkiej prokuraturze.
przekażę przy okazji materiały, które dotyczą zaniechania czynności przez prokuraturę prowadzącą poszukiwania pana Artura Czarneckiego, byłego asystenta Jerzego Buzka, jak również pana Minkiewicza, asystenta, jak również doradcy pana Janusza Tomaszewskiego, byłego ministra spraw wewnętrznych i administracji.
Zdaje się, że prokuratura nawet nie podjęła próby rozbicia przestępczego układu.
Obaj panowie, Piotr Minkiewicz i Artur Czarnecki, od wielu, wielu lat, co potwierdza, zdaje się, rzecznik prokuratury apelacyjnej w Warszawie, są poszukiwani listami gończymi. Obaj panowie utrzymują kontakt telefoniczny i osobisty ze swymi rodzinami i znajomymi. Zgłosiłem się do prokuratury, przedstawiłem okoliczności, z treści których wynikało, gdzie mieszka pan Czarnecki i pan Minkiewicz, a mieszkają obaj na takim ranczu w Hiszpanii należącym do byłego szefa Eureko. Przedstawiłem prokuraturze numer telefonu, adres.
Ale minęło kilka tygodni, a Czarnecki i Minkiewicz nadal bezkarnie wygrzewali się w Hiszpanii.
Ale co się wtedy okazało? Wtedy okazało się to, że pan Czarnecki rozmowę telefoniczną ze mną, autorem grałem, powiada, iż no, on dzwonił do prokuratury i
Hanna Gorajska-Majewska, prowadząca postępowanie, wcale nie zamierzała ich przesłuchać.
W związku z pismami, w których były podnoszone zarzuty o niedopełnienie obowiązków przez panią prokurator, o którą pan pyta, było prowadzone postępowanie wyjaśniające w prokuraturze apelacyjnej, które nie potwierdziło czynionych zarzutów. Nie stwierdzono żadnego niedopełnienia obowiązków przez tą panią prokurator i wnoszący, twierdzący, że było inaczej, został powiadomiony pismem z 22 maja, że to postępowanie wyjaśniające nie dało podstaw do twierdzenia, iż pani prokurator nie dopełniła obowiązków.
Nagrania dostarczone prokuraturze przez Rutkowskiego świadczą wręcz przeciwnie.
Kurwa, do niej dzwonię, ja do niej zadzwoniłem. Ja mówię do niej, proszę panią, ja jestem w stanie udowodnić, to mówi, niech pani tutaj przyjdzie. Nie, to mówi pan, niech tutaj przyjdzie, się śmieje. Prokurator ci się śmieje prosto w oczy.
W śledztwie podejrzanych jest dużo funkcjonariuszy publicznych, najwyższych rangą na tamten czas, podsekretarzy stanów, sekretarzy stanów, prawników, osób z kręgu poważnego biznesu, w tym także pan Minkiewicz.
Oni się wszyscy opłacali, po prostu. A ponieważ byli zaangażowani z jakimiś złymi kołami AWS-u, więc oni musieli odciągnąć ryzyko od ludzi, którzy byli naprawdę wysoko w politykę zamieszani, więc mogli tylko i wyłącznie szukać kozłów ofiarnych. Najlepszym kozłem jest ten, który jest daleko.
Może złożę takie zlecenie, by pan Rutkowski pana Czarneckiego przywiózł w kajdankach do Polski, skoro nie umie tego zrobić niezweryfikowana po 1989 roku prokuratura.
Tymczasem Superstacja proponuje polskiemu wymiarowi sprawiedliwości dłużej nie czekać, aż afera PZU sama się rozwiąże, a przestępcy posłusznie dadzą się zakuć w kajdanki.
Na swoim paszporcie, ja jestem zameldowany na Dlaczego ja mam to udowadniać? Ja nie chcę tego udowadniać. Jeżeli nie będę musiał, to nie będę tego udowadniał i mam to w dupie i nie wrócę do tego kraju, rozumiesz?
Niezawisłość sądów Rzeczypospolitej polega na tym, że sędziowie podczas orzekania nie wiszą, tylko siedzą. I tak możemy w Polsce mówić w tej chwili o prawie i sprawiedliwości.
Karolina Kawska, Superstacja.
W roku 2002 w grudniu reprezentowana przeze mnie spółka, Cetan Spółka z o.o., ogromna spółka paliwowa, dostaje pełnomocnictwo od bardzo znanej spółki giełdowej, która jest wydawcą jednego z dzienników, na zakup od Edwarda Brzostowskiego zespołu parkowo-pałacowego w Siarach w Małopolsce. Edward Brzostowski chce za ten zespół około 10 milionów złotych. Niemniej jednak umowa <clears throat> sprzedaży, przedwstępna umowa kupna sprzedaży tej nieruchomości na życzenie mego mocodawcy opiewa na kwotę 75 milionów złotych.
Spółka giełdowa, wydawca dziennika przekazał te pieniądze na rachunek Cetanu i ja miałem te pieniądze następnego ranka wysłać na konto Edwarda Brzostowskiego. Edward Brzostowski to stary komunista, doradca prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej, który zrzekł się immunitetu na rzecz objęcia funkcji burmistrza Dębicy. Wiadomo, że gdyby te pieniądze trafiły na konto osoby fizycznej, a taką osobą był Edward Brzostowski, no mógłby je legalnie z banku pobrać i przekazać zwrotnie dla ludzi zainteresowanych. Następnego ranka po podpisaniu tego aktu notarialnego Edward Brzostowski został zatrzymany przez policję z uwagi na zarzuty jego udziału w mafii paliwowej. I to jest ten moment, proszę Państwa, kiedy udaje mi się zainteresować środki masowego przekazu o tym, że Krzysztof Janik, ówczesny minister, szef spraw wewnętrznej administracji, uprzedzał Brzostowskiego o zatrzymanie, ale dochodzi do śmierci Jana Pawła II i temat w mediach umiera. Od 16 roku życia prowadziłem na swoje nazwisko działalność gospodarczą. Wtedy taką działalność otwierało się jeszcze na podstawie czerwonego dowodu osobistego, tymczasowego. Takie kiedyś były. A zatem ja na swoje nazwisko od 16 stycznia 1990 roku prowadziłem biznes. To był sprzedaż hurtowa sprzętu elektronicznego. Na początku 2002 roku, w lutym, zgłosił się do mnie przedstawiciel wydawnictw szkolnych i pedagogicznych S.A., czyli państwowej spółki, z taką prośbą, że wydawnictwa będą szkołom przekazywały jak co roku bonusy w zamian za zakupione u nich podręczniki, no i że nie mogą uzyskać cen, jakie zostały wyznaczone do przetargu publicznego. Wszystkie przetargi niestety zakończyły się fiaskiem, w związku z tym jest teraz luźna negocjacja i z wolnej ręki chcieliby ode mnie kupić. No ja, proszę Państwa, dostarczyłem tego sprzętu za 2 360 000 złotych do wydawnictw szkolnych i pedagogicznych, czyli do państwa, bo to właścicielem tej spółki było państwo polskie. I w dniu, kiedy ten sprzęt dostarczyłem, minister Kaczmarek odwołał z zajmowanych stanowisk prezesa Krzysztofa Murawskiego i prokurenta Jacka Ładnego, zarazem szefa pionu finansowego, i zażądano ode mnie łapówki. Tej łapówki nie zapłaciłem. Urban napisał w artykule właśnie w kwietniu 2002 roku taką publikację Człowiek, który nie dał. Znajdźcie Państwo w internecie. No i co się okazało? Post factum okazało się, że dostarczony przeze mnie, a nigdy nie zapłacony do dziś, podkreślam, towar do wydawnictw szkolnych i pedagogicznych S.A. jest mniej wart od wartości rynkowej o 80 tysięcy złotych. Czyli ja jako spółka prawa handlowego, chcąc zarobić na tym towarze 80 tysięcy złotych, miałem dopuścić się przestępstwa. I tego właśnie dotyczył zasadniczo proces. Ten, w którym zostałem skazany na te Na te 1,5 roku więzienia. I podczas, proszę Państwa, postępowania przygotowawczego w tym procesie przesłuchiwano między innymi Lechosława Podlasińskiego, który dostarczył część sprzętu dla WSIP-u, i Radosława Ziębę z drukarni. I zapytano, skąd znają Stonogę. No więc oni odpowiadają, no znamy go, bo tam wcześniej Lepper zamówił legitymację i nie zapłacił za nie. I żadna z tych osób nie składała sensu stricte zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa, nie żądała ścigania mnie, ale z urzędu wszczęto rzekome oszustwo. Także taka jest drugie dno tej sprawy. Więc cóż się stało? <clears throat> No z jednej strony zabrano mi pieniądze z kwestii PZU Życie, poprawiono mnie na 2,5 miliona przy okazji WSIP-u. W lipcu 2002 roku ustanowiono pełnomocnikiem do spraw windykacji dłużników Koloseum. Dlaczego? Skarb Państwa udzielał rozlicznych gwarancji za działalność operacyjną KFI Koloseum. I w czasie, kiedy Józef Jędruch zmuszony był uciec z Polski, ukryć się, zostało mi udzielone takie pełnomocnictwo. Jego kopię Państwo w tej chwili widzicie na ekranach. No i ja byłem przekonany, że to będzie zwykła windykacja, że coś ktoś kupił, za coś nie zapłacił, że pójdę po nakaz zwolnienia i do komornika. Okazało się jednak, że ludzie zajmujący w Polsce najpoważniejsze stanowiska, między innymi, nie będę mówił tylko o żyjących, bo część z tych ludzi nie żyje, zginęła w Smoleńsku, więc nie będę atakował ludzi nieżyjących, oni się już nie obronią. Ale proszę Państwa, Leszek Miller z KFI Koloseum przyjął 7 400 000 złotych. Dowód? Odcinki zrealizowanych czeków gotówkowych w ING Banku Śląskim, pierwszy oddział w Katowicach. Krzysztof Janik 14 200 000 złotych. Dowód? Zrealizowane odcinki czeków gotówkowych w Banku Śląskim ING w Katowicach. Krzysztof Czeszejko-Sochacki, proszę Państwa, jako kancelaria adwokacka naówczas, pamiętajmy, to jest szef kancelarii Sejmu w tamtym czasie, 3 700 000, w tym nierozliczonych 200 tysięcy. Czyli 3,5 miliona Czeszejko oddał. Marcin Chwała, pewien biznesmen z Katowic, 13 300 000. Aleksander Kwaśniewski, w czasie kiedy był prezydentem, 3 600 000. Fundacja Jolanty Kwaśniewskiej 13 800 000. Jerzy Buzek, ówczesny premier, 2 100 000. Proszę Państwa. Paweł Piskorski, cudowne dziecko hazardu w Polsce, 1 200 000 złotych. Paweł Pruszyński, wiceszef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego za czasów rządów Millera, 700 tysięcy złotych. Proszę Państwa, to tylko niektóre kwoty, ale te kwoty, które jestem w stanie udowodnić. Mam nadzieję, o co apelowałem na początku tego filmu, że Józef Jędruch stanie przed obiektywem kamery i zechce coś na ten temat powiedzieć.
Najważniejsza, ja już ci mówiłem, co jest dla mnie najważniejsze. To nieważne, czy ja będę sobie siedział daleko, czy blisko, miesiąc, rok, czy 2 lata, czy 5 lat.
Za chwilę ciebie zastrzelą, jak ty tu nie przyjedziesz. Co, ty jesteś dziecko? Czy się filmów z Jamesem Bondem naoglądałeś za dużo?
No, wiesz.
W ogóle żadnych filmów. Ty chyba nie widziałeś, rozumiesz, wysokich murów z jakimiś drutami z wysokim napięciem. Tu każdy takie ma, wiesz? Nie ma tu żadnego problemu. Mogą to robić w taki sposób, mogą to zrobić w taki sposób, to nie jest wielki problem. Chodzi mi o coś zupełnie innego. Do momentu, kiedy mnie jeszcze nie zastrzelą. Chodzi mi o to, że chcę po pierwsze zwindykować pieniądze, które są mi potrzebne na bieżącą obsługę w tych firmach, w których sobie w tej chwili funkcjonuje Andrzej. A druga sytuacja, która jest, jest taka, że wtedy, kiedy wiem, że mi ta obsługa idzie na bieżąco i obsługuje mi to te wszystkie układy, które są, to też mobilizuję tych ludzi, których windykujesz. Natomiast jeżeli chcesz to zrobić tak, że pogadałeś z Kucińskim czy z Czeczejko i teraz facet jest ci potrzebny do takich czy innych rzeczy, no to okej.
Ale co ten Czeszejko za miliardy starych złotych, to jest chuj. Są inni, jest Pawlikowski, jest Małyska.
No dobrze, ale słuchaj, dla mnie na dzień dzisiejszy, no poczekaj, ale dla mnie na dzień dzisiejszy facet, posłuchaj, ale dla mnie na dzień dzisiejszy facet, który się nazywa Uzarski, spłacił 25 tysięcy i 25 tysięcy to jest 50 tysięcy, a nie chciał mi płacić od pół roku, ale dawał towar.
Oni wszyscy powychodzili, ty wiesz o tym, nie?
Natomiast taki chujek jak Kuciński nie dał nic i wziął po prostu 200 tysięcy w pysk. I generalny układ jest prosty, jeżeli powiesz mi, że nie bierzesz tego, bierzesz tamtego, czy nie bierzesz tamtego, czy tamtego, mi to też odpowiada. Tylko mi powiedz, że nie bierzesz Kucińskiego, bo ci Kuciński jest potrzebny, to do Kucińskiego pojedzie ktoś inny.
Nie biorę Kucińskiego, bo Kuciński jest mi potrzebny.
No dobra.
Bo ruszenie Kucińskiego to ruszenie Czeszejki, a ruszenie Czeszejki to ruszenie SLD, a ruszenie SLD to ruszenie Millera i wielkie kłopoty.
Kochany, ale Miller powinien się cieszyć z tego, że jest premierem. No wziął od kogoś pieniądze, kurwa. Ze Śląska też te pieniądze szły. I co? To myślisz, że to jest rozwiązanie, że przyjedzie jakiś frajer i takiemu klientowi jak Jędruch pierdolnie w łeb? To kurwa żadna strata, byleby bez nerwów i szybko. Myślisz, że to nie wyjdzie z jakichś tam dokumentów, jakieś przelewy finansowe takie, srakie czy owakie w sytuacjach wniosków restrukturyzacyjnych, czy EWIP-ów, czy innych układów.
Ja myślę...
Wyjdzie, bo to nie jest tak zabezpieczone jak należy, bo się ktoś pośpieszył i Jędrucha wygonił.
Józek, ale ty nie chciałbyś bezpiecznie żelaznym listem tu wrócić? Bo ja tu nie rozumiem trochę. Załóżmy taką hipotezę, że przyjeżdża Stonoga do ciebie.
Chciałbym, tylko problem jest... Posłuchaj, Zbyszku. Problem jest inny. Problem jest taki, że w tym ja generalnie robiłem bardzo podobny układ do ciebie przez 7 lat. Bo dałem jednemu klientowi kasę, drugiemu, on nic nie zrobił, ale mówi, ach, ten siedzi kurwa na tym stołku ministerialnym, tamten siedzi na tamtym stołku podsekretarza, a tam, a sramten jeszcze gdzieś tam indziej siedzi. I się okazywało, że w pizdę pieniędzy wychodziło, ale nic nie wracało za te pieniądze, rozumiesz?
No to chodź upierdolimy jednego z tych, którzy obecnie są w Sejmie i zaczną się reszta zastanawiać merytorycznie, prawnie, choć walniemy Piskorza, choć <clears throat> walniemy, <clears throat> no nie wiem, któregokolwiek innego, kurwa, no na pewno nie Millera.
No.
<laughs>
No co, dodaj mi argumenty na
No tego nie walniesz, no.
Daj argumenty na jednego konkretne i już.
Tego nie walniesz.
Wiem, że Buzek przyjął tam kilka, no do parę złotych przyjął na prywatne konto jakieś tam.
Dobra, pomyślę.
To prawda jest?
To wszyscy przyjmowali na prywatne konta. Wszyscy biorą. Śląska płynie do niego kasa.
<clears throat>
Ale jeszcze jakby nie wracając do tego.
Raz jeszcze zwracam się do was, postkomunistyczne ścierwa. Nauczony doświadczeniem okradania mnie, tym razem was ubiegłem i się przygotowałem do tego, co robię. Mam przy sobie worki pieniędzy i wydam te pieniądze do ostatniej złotówki po to, żeby was zdemaskować, po to, żeby narodowi pokazać, co oznacza nazwisko Miller, Tusk, co oznacza nazwisko Michnik i całej reszty watachy okrągłego stołu. Nie liczcie na to, że się was wystraszę.